Czwarta rano. Szczyrbskie jezioro. I lecimy na Szatana z Hubertem. O, już powoli świta. Jedziemy Doliną Młynicką. I odsłania nam się powoli grań Baszt. I idziemy na Szatana, czyli najwyższy szczyt tej grani. O, gdzieś tam będzie schowany. I docieramy do wodospadu Skok. I teraz tam. I tam. O, i mamy pierwsze łańcuchy. No te łańcuchy raczej w większości nie trzeba używać. Ale ślisko jest, to można się wspomóc. Już widno jest. I nad stawiksem jakimś. Już dochodzimy do rozejścia. Takie skały przy szlaku. I teraz tędy na razie. Na razie dość wyraźna ścieżka. Zobaczymy jak potem. Mamy czekan. Raki ubrane. I idziemy teraz tam. Chodzimy do kolejnego trawersu. Takiego małego. A, idzie Hubert. I ładnie słońce wychodzi. Pięknie. Uuu. Ale fajnie. Taka fajna półka skalna. I wygląda na to, że wariant biegnie lekko dołem, więc chyba zejdziemy do dołu.
Dołem idziemy.
Tak, z tego co pamiętam, to dołem jest łatwiejszy wariant.
Okej.
Właśnie nie był tego taki pewien, bo tam jest taka półka niefajna. W dupie. Próbuję. Taki niefajny moment na raki założony. Ale dał radę. Dochodzimy już tutaj do tej głównej części, gdzie już tam w górę się będziemy kierować. I przyszliśmy stąd. Jeszcze trzysta pięćdziesiąt metrów do góry około. Zdjęliśmy raki, bo to już jest tak sucho. A no niszczą się i strasznie się niewygodnie idzie. Więc mam nadzieję, że już tam dalej nic nie będzie i można śmigać tak. A teraz to. Ogólnie cały czas wyjdzie taki wyraźny szlak. Lecimy cały czas tędy. Tempo już niezabójcze, bo spałem dzisiaj trzydzieści minut. E, dochodzimy do kolejnego płata. I teraz trzeba iść tędy, więc chyba trzeba znowu raki ubrać, bo ten śnieg jest twardy. Kocham wiosnę. Czek na raki znowu. I do góry tam. Żleb się robi bardziej stromy.
I teraz co? Prawa ręka. I idę tu.
Żleb już jest stromawy. I chyba idziemy do tej lewej części. Chyba. Zobaczymy, jak będziemy bliżej.
Okej. Teraz muszę tu wejść na bok. Teraz chyba tam trzeba skręcić, tak przynajmniej mi się wydaje. Teraz tędy. O, śnieg ogólnie jest raz twardy, a raz to się zapada po kolana. O, jak teraz. Nie wiem, czy nie przejdę bliżej skał. Będzie może lepiej. Hubert już wchodzi i tą rynnę trochę omijaliśmy z prawej strony, żeby nie zapadać się w ten śnieg, bo bardzo jest taki... No ogólnie różny jest dzisiaj ten śnieg. Raz twardy jak beton, raz miękki jak kasza manna. I końcówka na przełęcz. Ło, ale ładnie. My jeszcze tam idziemy. Ale tu jest super. A dzisiaj jest niesamowity warun. Takie widoki. Masakra. I ruszamy już na szczyt. Końcówka do wierzchołka.
Widać już skrzynkę. Super. Jest. Szatan. dwa, cztery, dwa, jeden i pół nad poziomem morza. Super. I zdejmuję raki, bo tragedia. O, ale widok piękny. Jeszcze ostatnia panorama. Czy tam Szczyrbskie Jezioro. I powoli zaczynamy zejście. Tam do dołu. Ogólnie mogłem sobie zdjąć raki, ale tam zaraz znowu jest śnieg, nie chce mi się. Ogólnie jest dziewiąta, a my już schodzimy, żeby ten śnieg tam za bardzo go nie przygrzało, bo jak zacznie tam się topić, to będzie kaplica. Może nie kaplica, ale będzie ciężko schodzenie. Jeszcze raz na przełęczy. Chmurki już wchodzą nad wysoką. No teraz tędy do dołu. Później trochę w śniegu i na dole. Ale się zapadam.
A tu jest śnieg już twardy dosyć. Trzeba dobrze stopnie wykopać.
A, pali.
Na razie ściągnęliśmy raki, bo jest jakoś dwieście metrów bez śniegu. Ale później chyba znowu trzeba będzie na, na tych trawersach małych założyć. A na razie tutaj piargiem. Już dochodzimy do zakrętu. Teraz górą czy dołem? Górą czy dołem? Chyba szliśmy dołem.
Dołem, dołem. Tak, dołem, bo leżą kamyczki. Chociaż kurczę, nie wiem, czy nie byłoby łatwiej, bo teraz będziemy do góry podchodzić w takim chujostwie, ale...
W sensie doczytałem, że ten wariant górny to jest chyba e, wyceną za jeden, a ten za zero plus.
Dobra.
No więc po co sobie utrudniać? Ło, ale widok. Teraz to jest super. O, i my teraz tędy.
Łańcuch kiedyś był. No i prawa noga na... do boku, do boku, postawić. No i też lewa, ale tu.
Jesteśmy. Przed chwilą założyliśmy raki, a Hubert pokonuje jeden z tych pierwszych trawersów na końcówce. Jeszcze chyba z dwa zostały. No ale tak dla bezpieczeństwa raki czekan, bo śnieg dosyć twardy, można wylecieć. A jest gdzie. No i dochodzimy do kolejnego trawersu. Już trochę śnieg się twardy zrobił. Trzeba uważać.
I ostatni trawers. Już buty zmienione. Kaski zdjęte. Już kawałek do szlaku i dalej prosto. I wracamy już do punktu wyjścia. Teraz szlakiem na dół.
Ty, bo te dupy to się...
I docieramy do wodospadu i łańcuchów. I już Szczyrbskie Jezioro. Po trzydziestu minutach snu bez siły.
Nie dobrze.